Okej, cześć siemanczko, z tej strony jakubix pięć, witam się z wami w pierwszym odcinku z FIFA czternaście Ultimate Team. Więc tak, już mam gotowy skład, już zmieniłem nazwę na Jakubix Club. I skład. Skład mamy taki. Jest to. No, spróbujmy to nazwać hybrydą, chociaż wiadomo, to nie ma sto zgrania, ale jakoś to udało mi się skleić. Otwierałem tylko paczki, wiadomo, z tego co dawali. Yy, Nie, nie tradowałem w ogóle. Więc tak, tu mamy Empower Championships. No, mm, ta część. Tutaj mamy Barclays, tutaj mamy bramkarza z Bundesligi, bo nie stać już mnie już było na nikogo. I tu mamy mm, zawodnika P S G oraz Auriera. Tu kup, więc tak, kogo trafiłem w paczce? Y, Hoiletta w paczce. Tego pana kupiłem. Y, Tego pana kupiłem, tego nie, tego kupiłem. Kupiłem też Sissoko za półtora kafla, bo było akurat y, dosyć tanio. No to pomyślałem, że kupię, bo co. Y, Zgranie, no to widzimy i kilku, trzech zawodników ma dziesięć. Bramkarz i obrońca Marquinhos mają po cztery zgrania, mają dużo zawodników, ma siedem. <clears throat> Przepraszam za to, sześć. Więc tak to się y, właśnie prezentuje. Mm, tak to właśnie jest jakby tu ułożone. Mm. No, mam tu jeszcze ławkę jakąś, zaraz wam jeszcze coś pokażę. Jeszcze nie rozegrałem żadnego <laughs> meczu, tak, tylko złożyłem ten skład, tam pomęczyłem się. Y, zadania menadżera. Mm. Zrobiłem dwa. Y, a może sobie wykonajmy. Y, tutaj trzeba samemu to oczywiście wystaw, rzuć wyzwanie drużynie, zastosuj to, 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 to. Dobra, to wszystko będziemy stopniowo wykonywać, aby oczywiście ten, ten, więc tak. Yy, zmień nazwę, nie będziemy grali tym, tylko e, Jakubis, Jakubix Club the First. O, nie mieści się. S jeden, czyli skład jeden, niech sobie tak. Dlaczego nie, dlaczego jest tam zgranie czterdzieści dziewięć, a tu siedemdziesiąt siedem, ej lol. No nie wiem. Dobra, tak by the way. Yy, jeszcze wam tylko przypominam, że jeżeli nie zagłosowaliście w pesie na kim mam grać, to bo mam taki wielki problem, yy, bo po prostu jest po sześć głosów Monaco i Milan i jeden głos wszystko rozstrzygnie, tak? Więc tak, yy, nie wiem jak chcecie, piszcie mi też w komentarzach głos na żywo czy podkładany. Ja dzisiaj podłożę, zobaczymy jak to wyjdzie. No i tyle. No i ja was zapraszam, znaczy jeszcze nie. Przejdźmy sobie do... Chyba sezon sobie zagramy. Tak, zaczniemy z grubej rury sezon.
Oh my god! Historia sezonu. Coś tu jest nowego rzeczywiście. W ogóle ten interfejs jest genialny. Dobra, ja was zapraszam na skrót. No to widzimy się w skrótach z moim podłożonym włosem.
No to witam się z wami w skrótach, jak widzimy nasz pierwszy przeciwnik.
Ej, Cem?
No i tutaj mnie połączyło z gościem, teraz go słyszycie.
Der Ter Stegen. Gladbacher Torwart. Gladbacher Torwart, Ter Stegen.
Skład niemiecki. Jak widzieliśmy, słyszałem gościa z powodu takiego, że y, odkryłem, że on jest Niemcem i że jest dzieckiem. O, tutaj widzimy akcję, zmarnował y, pierwszą sytuację nasz przeciwnik, a później pojechał tutaj, jak widzimy, z kontrą. Ja pojechałem, znaczy McCann, podanie do Dyera, a Dyer wykańcza sytuację i prowadzimy jeden do zera. I tu znowu musiałem wyciszyć, ponieważ gościu się darł. No to idziemy do kolejnej sytuacji. Gościu ma tutaj taką, jak z, taką sytuację częstą. Błąd jego bramkarza, Von Wolfswinkel, Von Wolfswinkel wykorzystuje tą sytuację.
Cem. Alter.
dwa zero. Do ataku ruszył także nasz yy, niemiecki przeciwnik i Traore wyszedł tutaj na, na lewą stronę. Yy, tylko przypominam, piszcie, czy chcecie na żywo, czy też chcecie yy, podkładany tak jak teraz i bramka Ramosa. Yy, nie wiem, właśnie to jest jakiś inny Ramos i celebrował tą bramkę, że nie wiem co, jakby nie wiem co to było, ale mniejsza o to, a tutaj mój McCarthy yy, straci piłkę. Odzyskuje ją jeszcze Aurier, nasz prawy obrońca, McCann, yy, ładne wyłożenie do Dyera, Dyer uderzenie, yy, niestety bramki nie ma, nie udało się dobić tej piłki. Akcja kolejna, Ramos ucieka nam na prawym skrzydle, Ramos uderzenie, yy, broni bramkarz. Nasz, czyli yy, Ter Stegen. Tutaj McCarthy wyszedł na pozycję, bramkarz złapał, wyłapał piłkę, jeszcze tam nie wyłożyli, więc myślałem, że FIFA da mi karnego, ale logiczne, że nie dali. Nie dała. Dyer tutaj ładnie pokręcił, jeszcze Dyer, uderzenie broni bramkarz, słupek. Tutaj po prostu rozwaliłem system tą akcją, jednak niestety nie trafiłem. Więc dalej dwa jeden, więc taka lekka moja przewaga, oby udało się strzelić. Tutaj McCarthy wyszedł na pozycję, Dyer jeszcze piłkę przyjął, próba driblingu, wrzutka, Dyer głową trzy jeden, brawo. No ale niski zawodnik, no. To walnięcie to było uderzenie prawdopodobnie padem mojego przeciwnika, później się darł i to wyciszyłem. Yy, akcja prawą stroną, Dyer przeszedł, ja tutaj uderzam Von Van Ziskelem i który zdobywa drugą bramkę w tym spotkaniu. Owszem, dwie łatwe bramki, ale napastnik musi umieć się znaleźć w takiej sytuacji. I piłka teraz do Hoiletta, Hoilett piłkę ładnie przyjmuje, uderza pięć jeden i tu już mój przeciwnik. Tak naprawdę yy, ja już później już tak nie grałem, wiecie, już byłem pewny tego, że wygram tutaj karny dla mojego przeciwnika. Według mnie ewidentny i miał rację sędzia. Yy, miałem szczęście, że mi właśnie w tym momencie daje żółtą, a nie czerwoną kartkę.
Bo bym miał problem na środku obrony, a tak to jak zaznaczycie, wam zaspoileruję, spoileruję. O kurde, jakie trudne słowo, Polska być trudna, nie? Dobra. Ter Stegen zostanie pokonany przez Rafaela, zaznaczycie. Strzeli w lewo, ja też się rzucę w lewo, a on strzeli na górny róg, ja się rzucę na dolny. Następna akcja, Traore ciągnie, to już jest naprawdę końcówka. Boys się wywrócił. Traore i gol. No i gol. Norwet, Norway. <clears throat> Przepraszam, jakby co, jakby, jakby jakieś błędy moje tu były. Wygrywamy to spotkanie. Yy, jakby tu jakieś moje błędy, że tak powiem, były, wymowy, ale wiecie, ja mam w Camtasia, jak podkładam głos, malutkie okienko, więc no... Więc wygrywamy pięć trzy, monet trochę tam dostajemy, jednak zakupy to będą dopiero, od razu wam zdradzę w następnym odcinku, bo już mam kilku zawodników na oku. Przypominam, że będę tworzyć B P L. Po prostu na razie to jest taka niepozorna B P L. Trafiliśmy na skład bardziej z dupy niż mój. I tu się ucieszyłem, że jednak ktoś gra gorszym składem ode mnie. Tutaj ma to zgranie bardzo mało. Ja mam chociaż, wiecie, jakoś ogarnięte, a tutaj naprawdę to rajdom, randomowi zawodnicy. I moja pierwsza akcja Ramirez, ale przeciwnik był dobry, skilla miał pewnego. Rzutka i Hoilett, niski zawodnik, <laughs> no ale to jest FIFA, nie? No ale jest gol jeden zero, prowadzimy. I się ucieszyłem, bo naprawdę przeciwnik grał dosyć dobrze, nie dopuszczał. Tutaj poszła kolejna akcja, Hoilett się urwał, lewa strona, Hoilett, Hoilett, no i zobaczmy, tutaj szkoda, bo było blisko. Jeszcze nie koniec tego klipu, zaraz zobaczymy dlaczego. Movsisyan, Weiss do Movsisjana i zaraz zobaczycie. I Movsisyan, nie wiem po co tak wcześniej uderzał, ale brawo Ter Stegen. Ale Ter Stegena zmienię, bo w ogóle nie ma tam zgrania i kupię prawdopodobnie Boruca na jego miejsce. Albo Szczęsnego, jak mi będzie stać. Tutaj jeszcze uderzenie po właśnie ten rzut rożny po tej akcji. Zobaczycie jakie Rixi, pam! Jeszcze tu dochodzi do piłki Movsisyan, odegranie i gol. I kto strzela? Hubocian. Ech. Ja coś czułem, że to wpadnie po prostu, bo to... I trochę chwilę później Movsisyan do Weissa, gracz Olympiakosu, który właśnie strzelił tą piękną bramkę z P S G, gdzie okiwał dwóch obrońców, później jeszcze bramkarza. Nie wiem, mój błąd, źle wszedłem obrońcą i Jeremy Henderson strzela bramkę na mm, dwa jeden. Kolejna akcja mojego przeciwnika, Movsisyan, Movsisyan, brawo bramkarz. O! I wyciągnąłem to, nie wiem jakim cudem. I jeszcze, jeszcze jednak dalej mój grał przeciwnik, jeszcze tu jeden strzał, jeszcze wybicie, co się dzieje, e, uderzenie, no i ogólnie. E, tak, a propos kariery, no może po tej akcji, bo to będzie, teraz wam coś zobaczę, o właśnie.
Yy, zaraz. Tylko co to właściwie, na jakim celu ja trzymam? Aha, zaraz będzie przechwyt, albo on wyprowadzi akcję. Zobaczymy. E, dobra, propos kariery, albo już nie, bo moja akcja się zaczyna. Ach, jak ja nieraz bezsensowne długie robię te klipy, a nieraz bezsensownie krótkie, muszę to naprawić. Dobra, daję. Kolejny niski zawodnik, <laughs> no ale jest remis, nie? No, no z główki wpakowałem. E, dobra. E, później jeszcze będzie trzeci mecz z drużyną tygodnia, to już wam zaspoileruję. E, tutaj kolejna akcja McCarthy, odegranie, szkoda, że tylko spełzło na takim podaniu, a teraz kolejna akcja. Jeszcze tutaj spróbowałem przełożyć piłkę, jednak nic z tego nie wyszło. Akcja Sergio Sancheza, Movsisyan, jeszcze tam Henderson, do Weissa, Weiss, bramkarz. Movsisyan, teraz wam pokażę, co Angoj, mój kochany lewy brązowiutki obrońca, zrobił. I Movsisyan tutaj byłem pewny, że trafi, a nie trafił. Jak się takich sytuacji nie wykorzystuje, to się one mszczą. Teraz mój napastnik środkowy do Hoiletta, świetnie, Hoilett tutaj wybiegł na pozycję, Hoilett wrzuca McCann trzy dwa. Trzy moje bramki, trzy bramki z, z główki. Nie mam pytań. Nie? No. <laughs> Nie no, spoko tak ogólnie. Więc wygrywamy to spotkanie trzy dwa. I tak to też się skończyło. Teraz będzie tempo przyspieszone. Chciałem wypróbować, jak to wyjdzie. Tutaj patrzyłem na różne rzeczy. E, tak, ponieważ, no wiecie, musiałem skład zmienić. E, wstawiłem trochę brązowych, więc gra nie będzie jeszcze mniejsza. Myślę, zagrałem na zawodowców z drużyną tygodnia. Tak, żeby odpoczęli moi podstawowi zawodnicy, tylko ataku nie zmieniałem, bo tam to już by w ogóle nic się nie działo. Aczkolwiek dobra, powiem wam, powiem wam o karierze. Myślę nad karierą Milanem, więc chyba zrobię jednak Monaco w pesie, a Milanem w Fifie. Natomiast później, może tak po kilku odcinkach, zrobię drugą karierę z polskiej ligi. Tam zrobię wam sondę i myślę, że tam jeszcze nie wiem jakie drużyny, na pewno będzie Legia, może Wisła, może Śląsk. Lech nie, nie dlatego, że Lecha nie lubię, tylko po prostu, dobra, już gramy, bo, bo, bo Szaka już kręci Lecha i to nie ma sensu, a tu yy, ja gadu gadu, a my tracimy sobie bramkę z drużyną tygodnia. Rakitic strzelił. I dalej drużyna tygodnia w dotarciu. Lukaku podania, ale to przeciąłem, no ale nie ma to jak źle wybić, uderzenie dobrze, bramkarz jakoś tą piłkę wyjął, chociaż myślę, że mógł puścić, tak by nic dobrego z tego im nie wyszło. Lewandowski, Hulk.
Pelle. Tylko że przez dwa L taki podrobiony, że tak powiem, Lewandowski, Lukaku. Nic im nie wyszło. Pierwsza moja akcja w drugiej połowie. Hoilett uderzenie słupek. Tak. Trafiłem pierwszy raz w tej grze słupek. Fajny efekt dźwiękowy. Dalej, Aurier. No co zrobi? Podanie do tyłu. Jest Sissoko. Sissoko, szkoda. Szkoda, szkoda. Więc no, na razie to miałem trochę źle, bo chciałem chociaż nie przegrać, bo wiecie, tak wygrałem z dwoma ludźmi, a przegrałem z drużyną tygodnia. Jakby co, grałem na zawodowcu. Tutaj kolejna zmarnowana akcja Hoiletta, teraz Emanuelson. Emanuelson zmarnował sytuację. No i dalej jeden zero dla drużyny tygodnia i to mnie wkurzało, bo zamierzałem wygrać ten mecz, a na razie to zwycięstwo jest naprawdę bardzo daleko, a teraz Emanuelson naprawia swój błąd yy, przy strzale sam na sam, gdzie nie wykorzystał sytuacji. Teraz ją wykorzystuje, mamy remis, świetne wykończenie zawodnika Milanu. Yy, ładnie to skończył, bramkarz bezradny. Później to już właściwie niestety ja nic nie potrafiłem skleić, za to ruszyła do ataku drużyna tygodnia, no ale nic tutaj się nie stało. To była taka moja akcja, <laughs> może nie jakaś, wiecie, super, ale chcę, żebyście sami ocenili, czy on to złapał na linii, czy już poza nią. Tak, żebyście sobie to przeanalizowali i żebyście wiedzieli, o co chodzi. Ja się z wami będę powoli żegnał. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Mo- łapki mnie motywują, a subskrybować możecie, żeby mieć mnie w subskrypcjach. Wiem, YouTube zwalił subskrypcję, teraz wszystko jest nie tak jak trzeba. Ja się z wami żegnam, no to cześć!